No dzień dobry. Unboxing srebrnika. Mam nadzieję, że tego lamentu na zewnątrz nie słychać, bo tam jakieś animacje są. Tak więc znowu będzie trudno, bo mam tylko jedną rękę do dyspozycji. Dobra. Dobra. Ja sobie to tam odpakuję. No, po prostu rozerwę, bo to co to tam. Dobra. Jest, kurde, srebrny. O kurde, jaki wielki. O, a tam się soniczek skuli. Kurde, to na taśmie jest? Kurde. Taśma. O, jest. Ja pierniczę. Zaraz tylko trzeba trochę wyregulować, żeby normalnie wyglądał. No, ja pierniczę. I tak teraz będzie nawiązanie. Prawie 50 centymetrów. Robi wrażenie. Kurde, helikopter. <laughs> O. No nice, kurde. Więc no, dobra, <laughs> na razie.